Cześć, mam na imię Monika. Witam Was serdecznie w pracowni Patynowy w Krakowie. Dzisiaj pokażemy Wam spektakularną metamorfozę szafki z IKEA za pomocą farby Anislon i gwoździ tapicerskich. Sami zobaczycie, jakie to proste.
Metamorfoza nocnej szafki. Etap pierwszy. Malowanie. Pokryj szafkę dwiema warstwami farby kredowej. Dzięki temu zabiegowi uzyskasz ładnie i równomiernie pomalowaną powierzchnię. Po wyschnięciu farby, za pomocą miękkiej szmatki, nałóż kulistymi ruchami wosk. Etap drugi. Wykonanie wzoru. Zanim przystąpisz do wbijania gwoździ tapicerskich, zaprojektuj wzór na kartce. Narysuj i przymierz, czy będzie pasował do Twoich szuflad. Wzory mogą przybrać różną formę, od bardzo prostych, na przykład linii wzdłuż jednej krawędzi, po bardzo skomplikowane. Wszystko zależy od Twojej inwencji. Szafka z ćwiekami z pewnością wpisze się we wnętrza nowoczesne oraz te urządzone w stylu glamour i art deco.